Witam, nazywam się Marcin Begedza. Jesteśmy w gospodarstwie rolnym Rędzina, które mieści się w Wielogłowach koło Słupska. Gospodarujemy na powierzchni dwóch tysięcy hektarów. Główne uprawy to rzepak i zboża. Ze zbóż to głównie pszenica, jęczmień jary, jęczmień ozimy, trochę żyta, pszenżyta. Kombajny Claasa sto procent. W tym roku kupiliśmy nowego osiem tysięcy dziewięćset. Jesteśmy mega zadowoleni z jego wydajności na godzinę. Spisuje nam się niesamowicie dobrze. Myślimy o zakupie podobnej maszyny w przyszłym roku. Lexion z tego względu, że pierwszego Lexiona kupiliśmy w dwa tysiące roku. Był to Lexion czterysta sześćdziesiąt. I przez te kolejne lata w miarę ewolucji tych Lexionów nabywaliśmy nowe. Od pięćset osiemdziesiąt, siedemset siedemdziesiąt i teraz osiem tysięcy dziewięćset. Jesteśmy nauczeni serwisować te kombajny sami w dużym stopniu. Z czym sobie nie możemy poradzić, to podpieramy się serwisem Ulenberg, który ratuje nas w kryzysowych sytuacjach. Wydajność, niezawodność i serwis. To trzy takie podstawowe rzeczy, które przemówiły za tym, że wybraliśmy kolejnego Lexiona. Dzisiaj będziemy zbierać pszenicę ozimą, uprawiana po rzepaku. Do tej pory plon kształtował się w granicach siedmiu do dziewięciu ton. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Trzeba skosić i zważyć. Nowy kombajn osiem tysięcy dziewięćset jest to przeskok generacyjny między poprzednimi kombajnami, na przykład siedemset siedemdziesiąt Lexion lub pięćset osiemdziesiąt. Spalanie jest o połowę niższe, ponieważ hektarów kosi dwa razy więcej niż kombajny poprzedniej generacji, a paliwa codziennie tankuje tyle samo. Przy wyborze maszyny kierowaliśmy się e, zaawansowaniem technologicznym sprzętu. Jest to maszyna na najwyższym poziomie, e, zbudowaną sztuczną inteligencją, e, wszystkimi możliwymi systemami wspomagania operatora, G P S, C M O S e, i wiele innych systemów, e, które pomagają po prostu operatorowi w wykonywaniu codziennej pracy e, i powodują, że ta praca jest lżejsza, bardziej komfortowa, a do tego obsługa tych wszystkich systemów jest wręcz banalnie prosta, bo operator przesiadający się z kombajnu z dwa tysiące piątego roku jest w stanie prowadzić maszynę wyprodukowaną w tym roku. W kombajnie Lexion osiem tysięcy dziewięćset korzystamy z aplikacji Claas Connect i Telematics. Na bieżąco widać wydajności kombajnu, widać, gdzie się znajduje maszyna. Eee, wszystkie parametry na bieżąco można podejrzeć. Także super sprawa, polecam.